Na boisku Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć w Maciejkowicach odbył się festyn rodzinny. Tuż przed oficjalnym rozpoczęciem rozmawialiśmy z panią dyrektor.
Co dzisiaj tutaj za atrakcje?
Oj, bardzo dużo atrakcji. Organizatorów jest też sporo. Nie będę ich wszystkich wymieniać, może tak rzucę tylko hasłem. Rada Osiedla Maciejkowice, Wydział Kultury i Sportu Urzędu Miasta Chorzów, Moris, Hacek, Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia pięć imienia Stanisława Hadyny. To organizatorzy główni e, i dzięki nim tyle atrakcji dla dzieci. Dmuchańce, moc zabawy, atrakcji na scenie. E, Pominęłam najważniejszych organizatorów, rodziców Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć, którzy przygotowali wspaniałe ciasta, kawę, przekąski. To wszystko dla dzieci i dla wszystkich odwiedzających nasz dzisiejszy festyn.
No właśnie, Państwo bawią się od rana, mimo że za chwilę dopiero oficjalne rozpoczęcie.
Oczywiście od rana e, dzień otwarty szkoły. Zapraszaliśmy wszystkich chętnych, którzy chcieliby zobaczyć, jak działa Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia pięć, jak pracujemy, jak się bawimy, jak uczymy dzieci. E, Nasza szkoła jest otwarta na całe społeczeństwo Maciejkowic i nie tylko, bo mamy sporo dzieci spoza rejonu. Już teraz zapraszam wszystkich rodziców, e, którzy mają dzieci w stosownym wieku, w wieku szkolnym. Może chcieliby zapisać dziecko do szkoły w Maciejkowicach.
A co jeszcze przed nami, bo widzimy tutaj też scenę.
Na scenie wystąpią e, dzieci ze szkoły, wystąpią też zespoły z Chorzowskiego Centrum Kultury. Myślę, że atrakcji będzie sporo.
No właśnie, jak z tym zaangażowaniem tutaj w przygotowanie? Rodzice, uczniowie, cała społeczność szkolna?
Cała społeczność szkolna i cała społeczność Maciejkowic, bo włączają się również e, mieszkańcy Maciejkowic, którzy chcą, żeby Maciejkowice były znane, były znane w całym Chorzowie, w całym województwie nawet.
W organizację festynu zaangażowała się cała społeczność szkolna, a na samym wydarzeniu panowała prawdziwie rodzinna atmosfera.